Halloween wszystkim. Dzisiaj będzie tak na szybko, bo została wrzucona zapowiedź nowego odcinka Helluva Boss. No to więc przyjrzyjmy się bliżej i zobaczmy, co się znajduje na najnowszym ujęciu. Widzimy tutaj Moxiego i Millie znajdujące się w lecie, ewentualnie w jakimś parku. Oboje są poubierani jak ludzie, oczywiście wiadomo, żeby nikt nie był w stanie ich rozpoznać. Chociaż to, co może dziwić, jest to, że oboje są poubierani do przeciwnych płci niż oni są. Oczywiście Moxiego tak ubranego można było zobaczyć na wcześniejszych zapowiedziach, co to pokazywałem już wcześniej, robiąc analizę piątego odcinka. Wychodzi na to, że Millie również będzie obecna przy tych wydarzeniach, co to nie było wcześniej pokazywane. Tak jak można było widzieć przy poprzednich scenach, to tutaj również widać, jak Moxie bardzo się czymś ekscytuje, a zdziwiona mina Millie raczej nie symbolizuje niczego dobrego. Wciąż nie wiadomo, co tak naprawdę będzie się tam działo, ale przyglądając się wcześniejszym scenom, boję się, że Moxie odwali coś bardzo głupiego, a nawet coś szalonego. No dobra, to tyle odnośnie tej zapowiedzi. Ustalmy teraz, kiedy nowy odcinek powinien się pojawić. W opisie tego posta jest wspomnienie o lecie, więc to właśnie wtedy powinien zostać wypuszczony odcinek. To znaczy, że najwcześniej powinien się ukazać pod koniec czerwca. Chociaż twórcy zawsze dają sobie trochę więcej czasu na poprawki, więc środek lipca to najprawdopodobniejszy moment, o ile nie pojawią się komplikacje podczas tworzenia, jak to było przy Western Energy. Chociaż tutaj powiem, że jestem mocno zaskoczony, bo dosyć szybko został zapowiedziany nowy odcinek. Zwykle robił po więcej niż miesiącu, a tu nie minął pełny miesiąc i już dostaliśmy coś takiego. Prawdopodobnie część pracowników dalej pracowała nad tym odcinkiem, gdy została przedłużona premiera odcinka czwartego. To w takim razie dobrze o nich świadczy, o tym, że są w stanie dalej pracować mimo wszelkich komplikacji. To tyle, co miałem do powiedzenia. Miejmy nadzieję, że twórcy dostarczą nam ten odcinek bez żadnych komplikacji. A w razie jakichś kłopotów, to dajmy im tyle czasu na poprawki, ile tylko im trzeba. Podzielcie się swoją opinią, a ja będę na ten moment znikał.
See you in hell.